Jak bezpiecznie nauczyć się zasad ruchu drogowego, nie narażając swojego zdrowia i nerwów kierowców? To proste. Wystarczy skorzystać z nowo powstałego miasteczka ruchu drogowego przy ulicy Stawiska. Poprzez zabawę dzieci i młodzież mogą w łatwy sposób przygotować się do umiejętnego poruszania się po drogach publicznych. Tutaj będą odbywały się m.in. konkursy z zakresu bezpieczeństwa ruchu drogowego oraz egzaminy na kartę rowerową. W ramach inwestycji wykonano około 1000 m2 ścieżek rowerowych i około 320 m2 alejek spacerowych. Obiekt jest otwarty, dobrze oświetlony i monitorowany. Na budowę miasteczka miasto Gorlice pozyskało dofinansowanie ze środków województwa małopolskiego w kwocie 200 tysięcy złotych. Zadanie zostało zrealizowane przy wsparciu Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Nowym Sączu, a jego całkowity koszt to prawie 600 tysięcy złotych. Miasteczko rowerowe w tej lokalizacji zostało wcześniej wskazane w ramach wspólnej inicjatywy zarządów osiedli nr 3 i 11 wpisanej do budżetu obywatelskiego na rok 2018. Dostrzegając potrzebę rozwoju infrastruktury dla aktualnych i przyszłych uczestników ruchu drogowego, zwłaszcza rowerzystów, miasto Gorlice poszerzyło zgłoszoną koncepcję tak, by stworzyć kompleksowe i funkcjonalne miejsce. Już niebawem odbędzie się oficjalne wydarzenie otwierające miasteczko. Wykonawcą zadania była firma Haszbud spółka z o.o.